Jest twardy i bezkompromisowy. Nazywają go Szalony Joe. Przychodzi, żeby zrobić porządek. Już za chwilę w H B O kontrowersyjny nauczyciel w szkole pełnej przemocy. Morgan Freeman w filmie Wesprzyj się na mnie. Zostało jeszcze tylko sześć dni super promocji. Zamów H B O teraz. Skorzystaj z promocji, a dodatkowo otrzymasz kadry z filmu Quo Vadis. Zadzwoń i dowiedz się więcej. Telefon zero osiemset jeden trzysta trzydzieści trzy trzysta trzydzieści trzy. Telefon dla abonentów U P C Wizji T V zero trzydzieści dwa dwa tysiące siedem dwieście czterdzieści dwa. H B O, twoje domowe kino. Na przełomie tysiącleci powstała największa polska produkcja filmowa. Quo Vadis Jerzego Kawalerowicza. trzydziestego sierpnia tego roku w Watykanie miała miejsce światowa premiera tego filmu. Dla upamiętnienia tej chwili pocięliśmy tę premierową kopię na kadry i teraz dzięki H B O, koproducentowi tego filmu, i ty możesz stać się częścią tego historycznego wydarzenia i otrzymać pamiątkowy kadr z filmu Quo Vadis. Zadzwoń, podaj hasło promocji Rzym i zamów H B O już teraz. Jeśli już jesteś abonentem H B O i chcesz otrzymać kadr z Quo Vadis, wyślij kopię ostatniego rachunku wraz z adresem do korespondencji na numer faksu zero dwadzieścia dwa pięćset dziewiętnaście siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt. Promocja ograniczona do pierwszych dziesięciu tysięcy zgłoszeń. Jeszcze się wahasz? Nie czekaj! Już wkrótce w H B O. Joanna Dark, Stuart Malutki, Prymas, Podziemny Krąg, Przerwana lekcja muzyki, Utalentowany pan Ripley, Regulamin zabijania i produkowany przez Stevena Spielberga serial wszechczasów Kompania Braci. H B O to największe hollywoodzkie filmy. dwadzieścia cztery godziny na dobę, codziennie premiera. Skorzystaj z promocji. Zadzwoń i zamów H B O teraz. Telefon zero osiemset jeden trzysta trzydzieści trzy trzysta trzydzieści trzy. Telefon dla abonentów U P C i Wizji T V zero trzydzieści dwa dwa tysiące siedem dwieście czterdzieści dwa. H B O, twoje domowe kino. Tony Soprano powrócił. A z nim cała masa kłopotów. Tym razem Tony rozpoczyna terapię z żoną.
Nie może się pani z nim dogadać, więc próbuje znaleźć winnego?
Artie ulega czarowi Adriany, co bardzo irytuje Christophera. Rodzina Soprano, odcinek trzydziesty pierwszy, premiera w piątek, piątego października o dwudziestej drugiej, tylko w H B O.
Każdy telefon może oznaczać samobójstwo. Każde wezwanie czyjąś śmierć. Każda noc może być ostatnia. Nicolas Cage i Patricia Arquette w filmie Martina Scorsese Ciemna strona miasta. Premiera w H B O w sobotę szóstego października o dwudziestej drugiej. Każdy weekend w H B O to super weekend. Zapraszamy na niedzielne premiery października. Futurystyczna wizja świata, w którym roboty są jedynie kolejnym sprzętem A G D, dopóki jeden z nich nie postanowi, że pragnie od życia czegoś więcej. Robin Williams jako człowiek przyszłości. Niełatwe jest życie ślicznej białej myszki, a w zasadzie białego myszka w ludzkim, choć pełnym podstępnych kotów świecie, czyli wzruszający film dla całej rodziny Stuart Malutki. Prymas, czyli Andrzej Seweryn jako bezprawnie więziony arcybiskup Stefan Wyszyński, a partnerują mu Zbigniew Zamachowski, Maja Ostaszewska i Krzysztof Wakuliński. Oraz George Clooney i Mark Wahlberg jako amerykańscy żołnierze, którzy z wojny w Zatoce chcą wrócić bogatsi o jakieś dwadzieścia milionów dolarów. Złoto pustyni. Niedzielne premiery w październiku o dwudziestej pierwszej w każdy super weekend. Oto historia uczucia,
Wolałbym umrzeć albo zobaczyć cię martwą. Kocham cię jak nikogo na świecie.
które nie mogło trwać. I tajemnicy,
Przyszedłem w imieniu jej męża. Podejrzewa, że jest zdradzany.
która była dopiero początkiem. Ralph Fiennes i Julianne Moore w filmie Neila Jordana Koniec romansu. Premiera w H B O w sobotę trzynastego października o dwudziestej drugiej.